Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Dzisiaj jednak odcinek o troszeczkę innym charakterze, bardziej taki pogadankowy, w którym w końcu porozmawiamy troszeczkę o ustawieniach w Phasmophobii. Pytań o to było multum od dawna. Jeden z głównych problemów to oczywiście rozpoznawanie mowy, które postaramy się tutaj rozłożyć na czynniki pierwsze, pogadać też o innych ustawieniach, które ja mam, które zalecam, które po prostu są dla mnie najlepsze, ale też które są ogólnie bardziej korzystne, w jakich sytuacjach je stosować i tak dalej, i tak dalej. Także przelecimy sobie dzisiaj przez całą listę. Mam nadzieję, że ten materiał komuś pomoże, bo pytań o to było bardzo dużo, czy to na streamach, czy pod odcinkami, czy na Discordzie, także jestem, działam, wy też możecie działać łapkami w górę, komentarzami. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, jak najbardziej możecie je zadać. Jeżeli tylko będę potrafił, to na pewno na nie odpowiem. Nie przedłużajmy, przenieśmy się do gry i zobaczmy, co tak naprawdę w trawie piszczy. I jesteśmy w naszym lobby, naszym dyskotekowym lobby. Puściłem muzykę, żeby było trochę dynamiczniej, żeby to moje gadanie nie było takie jałowe. Mam nadzieję, że ona nie będzie mnie specjalnie zagłuszała. No i o co chodzi? Ogólnie chodzi o ustawienia. Ustawienia, jakie wybieramy, ustawienia, jakie są preferowane, ustawienia, jakie są najlepsze, co jakieś ustawienie tam oznacza. Ja też wszystkich do końca nie rozumiem, bo tutaj tej MSA, anti-aliasing, to ja w tym nie siedzę, ja ustawiam to, co sprawdzam, testuję. U mnie sprawdzam się akurat takie, ale do tego dojdziemy. Zacznijmy sobie oczywiście od zakładki gra, ale zaczniemy od momentu, pominiemy tekst, mowę i sposób rozpoznawania mowy, nad tym skupimy się na końcu, ponieważ to będzie prawdopodobnie najbardziej rozbudowany temat, jaki dzisiaj poruszymy. Rozgrywka międzyplatformowa. Ja nie wiem, moim zdaniem to jest źle chyba tutaj przetłumaczone, bo to jest jako crossplay, tak? Ja miałem z tym problem, bo po którymś z update'ów miałem to wyłączone, wtedy nie szukało mi żadnego lobby na multi, więc trzeba było mieć to włączone, nawet jeśli chcieliśmy grać pomiędzy naszą platformą, czyli PC z PC-tem. Więc jeżeli macie kłopot z wyszukiwaniem lobby, wasza Phasmophobia nie wyszukuje żadnego lobby, to sprawdźcie, czy macie włączoną tą funkcję. Oczywiście wraz z wydaniem Phasmophobii na konsolę, nie wiem kiedy to będzie, chyba coś mówili o Halloween, może to nabierze troszeczkę innego znaczenia. Czułość myszy oczywiście it's up to you, kto jak woli, ja gram na 1,0, bez odwróconej osi X ani osi Y, także gram dosyć standardowo.
Pole widzenia. Oczywiście ja je mam wymaksowane, bo chcę widzieć jak najwięcej. Nie wiem, czy ktoś, czy nie wiem, czy jest ktokolwiek, kto zmniejsza sobie pole widzenia, więc to oczywiście maksujemy. Kołysanie obrazu też dosyć, to jest takie preferencyjne ustawienie. Ja mam to ustawione na włączone. Tryb biegu trzymaj, przełącz. Też mam to na trzymaj, bo jakoś to jest takie dla mnie naturalne, że w grach z pierwszej osoby, jeżeli chcę biec, to przytrzymuję ten shifcik małym palcem chyba, nawet nie wiem, tak, raczej małym palcem obsługuję shift. Nie wiem, bo to wszystko dzieje się tak automatycznie tak naprawdę już, kiedy mamy XXX godzin w danej grze. Stopnie mam ustawione oczywiście na Celsjusz. Kursor i teraz mamy tutaj ustawienia w ogóle kursora, które zostały wprowadzone dwa update'y, trzy update'y temu. Możemy sobie dostosować swój kursor. Jest to bardzo indywidualna kwestia, więc też ciężko mi się tutaj wypowiadać, co jest lepsze, co jest gorsze. Na początku startowałem ze standardową, właściwie nic nie zmieniłem w tym, jak to wyszło. Później sobie posiedziałem, trochę sobie pogrzebałem i ustawiłem sobie podświetlanie kursora, czyli to jest to ustawienie, które gdy najeżdżam na jakiś obiekt, to kursor się zmienia z domyślnego, czyli z tej kropeczki, na przykład na taką łapkę, tak? Możemy sobie wybrać też coś innego, możemy sobie wybrać taki celownik, kropkę, większą kropkę. Ja mam na ten moment łapkę, może ją zmienię za niedługo, jak mi się znudzi. Ważne jest też podświetlenie, żeby była różnica między podstawowym kursorem a podświetlonym, tak? Więc musicie sobie dostosować to, sprawdzić, jak dla Was będzie najlepiej. Ja mam krycie domyślnego kursora, czyli on będzie taki troszeczkę wyblaknięty. Mam ustawione na 60%, a podświetlenie, gdy on najeżdża na jakiś obiekt, mam ustawione na 100% i dla mnie to jest spoko, nie? Kolor mam na biały. Tu możecie sobie też ustawić kolory graczy, jeżeli gracie w multi dużo. Ja gram mało, więc chyba mam to defaultowo, tak mi się wydaje. Albo kiedyś to ustawiłem, szczerze mówiąc nie pamiętam. Alternatywne porty, nie mam pojęcia, co oznacza to ustawienie, mam to wyłączone i nie, nic mi się nie dzieje przez to, niczego nie tracę, także to by było, jeśli chodzi o grę. Wrócimy tutaj na samym końcu, jeśli chodzi o mowę i rozpoznawanie, bo to będzie no, gruby temat. Wchodzimy w wideo. No i teraz tak. Jasność mam ustawioną na 170% tak standardowo, czyli gram na troszeczkę większym podświetleniu. Szczerze mówiąc nie pamiętam, jak jest to ustawione defaultowo, czy to jest 100%, możliwe, że to jest 100%. Ja mam 170, zawsze w Phasmophobii miałem troszeczkę zwiększoną jakość, głównie z uwagi na odcinki, dlatego że chcę, żebyście wy troszeczkę więcej widzieli i mogli sobie bardziej to otoczenie zwizualizować. Oczywiście ja powiem tak, jeżeli gramy większe mapy, co już pewnie też wiecie na streamach, na odcinkach, często tą jasność podkręcam sobie do maksa, na dużych mapach jest to przydatne, bo wtedy widzimy więcej. Te duże mapy też są troszeczkę bardziej przyciemnione, bardziej takie mroczne. Farmhouse'y też są troszeczkę ciemniejsze, nie ma tej poświaty, która wpada do budynków. Nie ma żadnego wstydu, jeżeli ustawicie sobie maksa. Naprawdę nie ma. Jedynie będzie was trochę oślepiać w wanie na początku, ale no to jest ustawienie, z którego możemy korzystać, więc nawet robiąc apokalipsę, naturalną koleją rzeczy jest to, że sobie zwiększamy jasność, żeby jakkolwiek sobie pomóc. Ja defaultowo, tak jak mówię, mam 170 i mi się gra tak bardzo dobrze. Tryb pełnoekranowy, wyłączone mam synchronizację pionową, rozdzielczość. Tutaj jest dużo ustawień, które troszeczkę przeskoczymy. Dlaczego? Dlatego, że większość tych ustawień jest zależna od parametrów waszego sprzętu. Ja mam kartę graficzną RTX 2060. U mnie Phasmophobia działa bez żadnych problemów, bez jakichś tam dropów. Wiadomo, że czasami coś się zawiesi na sekundę, na dwie. Są to naturalne problemy, które mają nawet gracze, którzy sprzęt mają ode mnie dużo lepszy na tych RTX-ach 40+. Też mieli duże problemy po niektórych update'ach. Teraz w tej chwili gra jest... Teraz w tej chwili. W tej chwili gra jest dosyć dobrze zoptymalizowana moim zdaniem. Jest dużo lepiej niż było jeszcze rok temu, gdzie było bardzo, bardzo dużo problemów. Ale też nie mówię za wszystkich, ponieważ ja mogę powiedzieć tylko i wyłącznie o swoich doświadczeniach. Ja problemów nie mam żadnych, także tutaj ustawienia musicie sobie też potestować. Możecie sobie znaleźć w internecie dla waszej karty graficznej, dla waszego sprzętu, jakie będą najlepsze. Na pewno gdzieś jakieś ustawienia optymalne znajdziecie. Tak samo z jakością tekstur. Możecie sobie troszeczkę zmniejszyć jakość tekstur, aby obniżyć sobie obciążenia. Tutaj jednak to wszystko zależy już bardzo indywidualnie od tego, jaki komputer posiadacie. Światło nieba też mam włączone, jakość mgły mam wysoką, ponieważ akurat jakość mgły jest dosyć specyficzna, bo ta mgła wygląda bardzo brzydko, jeżeli zmniejszymy jej jakość, więc no, ja mam tutaj tak naprawdę większość opcji wymaksowanych tak dosyć mocno, nie? Te wszystkie efekty ziarna, okluzja otoczenia, mam wszystko włączone. No i dochodzimy do ostatniego takiego podpunktu tutaj, czyli adaptacja oka i oświetlenie przestrzeni ekranu i tu się troszeczkę zatrzymamy. Adaptacja oka została wprowadzona też kilka update'ów temu, wydaje mi się, że rok temu chyba ją wprowadzali, czyli zdolność przystosowania naszego oka w grze do jasności otoczenia, w jakim się znajdujemy. Krótko mówiąc, tak jak w życiu realnym, jeżeli długo przebywamy w ciemnym pomieszczeniu, wszystko zaczyna wyglądać jaśniej niż na samym początku. Także nasze oko adaptuje się do otoczenia. I teraz tak.
Uważam, że to jest bardzo dobra opcja dla graczy mniej zaawansowanych. Nagrałem o tym osobny odcinek, podlinkuję go wam albo tu gdzieś u góry tam, albo w opisie wam wrzucę. Dlaczego? Ponieważ jeżeli gracie, zaczynacie, jesteście na tym etapie, że się mało lupujecie z duchem, raczej się chowacie, warto sobie tą adaptację oka włączyć, dlatego że wtedy będziecie lepiej widzieli, na przykład uciekając bez włączonej latarki, na przykład będziecie mogli wrócić do wana, zostawiając latarkę i equipment cały w lokacji i nie będziecie musieli tych kursów robić więcej, no bo jednak zawsze jeden przedmiot więcej przyniesiecie, dlatego to polecam. Nie polecam tego dla graczy zaawansowanych, speedrunujących, lupujących się, dlatego że adaptacja oka, co omawiałem właśnie w tamtym materiale, mam nadzieję, że nie zapomnę go wam gdzieś tam podrzucić. Adaptacja oka bardzo przeszkadza w lupowaniu. Gdy jesteśmy blisko wyspy jakiegoś przedmiotu, wokół którego się lupujemy, ta adaptacja oka sprawia, że mamy gorszą wizualizację ducha, gorzej go widzimy, ona tak trochę nas oślepia, przyciemnia obraz, gdy lupujemy się zazwyczaj z włączoną latarką. Gdy jesteśmy blisko jakiegoś przedmiotu, wtedy ten ekran się zaciemnia, tak? Bo nas oślepia i widzimy gorzej. Tak ja to przynajmniej rozumiem, że tak to ustawili. Także ja mam to wyłączone, ja na tym nie gram. Testowałem to bardzo długo i bardzo dokładnie, w jakich momentach dla mnie to jest przydatne, w jakich nie. I zdecydowałem, że ta opcja przy lupowaniu bardzo, bardzo przeszkadza, bo statystycznie musiałem zrobić 2-3 hunty więcej, żeby się więcej informacji przy jednym huncie do... Inaczej. Bez włączonej adaptacji podczas jednego, dwóch huntów mogłem zebrać właściwie wszystkie potrzebne informacje na No Evidence. Kiedy miałem to włączone, tych huntów musiałem zrobić 3-4, także 1-2 hunty więcej. No i stąd, że ja się raczej dużo lupuję, ja raczej bazuję na zdolnościach duchów i ich zachowaniu podczas huntów, gram na tej opcji wyłączonej. Oświetlenie przedstawienie ekranu mam ustawione na wysoką. No i to byśmy mieli tak, teraz przejdziemy sobie do dźwięku. Głośność ogólna oczywiście mam na maksa. Phasmophobia jest grą, która bazuje na tym, na odczuciach, tak? Na odczuciach wzrokowych i słuchowych. Dlatego tutaj czasami widziałem gameplay różnych osób i ja słyszałem, że gdzieś duch czymś rzucił, a te osoby w ogóle się nie zorientowały, tak? Więc W takich grach, no niestety to jest klucz, aby przyspieszyć progres, aby przyspieszyć znalezienie ghost roomu i tak dalej, i tak dalej. Także głośność ogólna 100%. Mikrofon. No i tutaj też się na chwileczkę zatrzymamy, bo tutaj są często jaja. Nie, wiele osób, i to jest troszeczkę powiązany temat z rozpoznawaniem mowy. Pierwsze, co musicie zrobić, ustawić sobie odpowiednio mikrofon, czyli ten, którego używacie. Dużo osób, które zgłasza problem z rozpoznawaniem mowy, okazuje się, koniec końców, że aj, no bo ja miałem podłączony mikrofon w słuchawkach i jeszcze mikrofon zewnętrzny i źle było ustawione. Musicie sobie dokładnie, spokojnie to zbadać, ustawić ten mikrofon, który macie, albo, bo tutaj jest no device, aha, ja nawet nie mogę tego zrobić. Tu powinno się wyświetlać chyba systemowy, domyślny systemowy. Ja mam po prostu ustawiony ten mój tutaj, który posiadam do nagrywania. To jest jedyny mikrofon, który mam. W słuchawkach mam odpięty mikrofon, bo do tych słuchawek też był mikrofon dodany w zestawie. Ja mam go odpiętego, bo po co mam mi tutaj majtać i mi jeszcze tam gdzieś w ustawieniach gier mieszać. Także mam to absolutnie wyłączone. No i tryb wprowadzania oczywiście, naciśnij mów. Taki trochę must have. Ludzie, którzy mają aktywację głosową, są utrapieniem na multiplayerze, chyba doskonale o tym wiemy. Gdy słychać każdy dźwięk, który ktoś wykonuje podczas grania, uderzanie w klawiaturę, gdy tych bramek nie ma, jeszcze tutaj te wszystkie mikrodźwięki są sczytywane, każde uderzenie w stół, każde szurnięcie i tak dalej, i tak dalej. Nie daj Boże, jeszcze telefon zadzwoni, no i wtedy już masz baboplacek, dlatego naciśnij i mów. To jest absolutnie najlepsze ustawienie tutaj moim zdaniem i to chyba nie podlega dyskusji. Oczywiście przechodzimy do sterowania, no i tutaj można połączyć to troszeczkę z tym naciśnij i mów, czyli ustawcie sobie lokalny czat głosowy, globalny czat głosowy. Jeżeli ktoś nie wie, lokalny czat głosowy to jest wypowiadanie się w grze bez używania krótkofalówki, tak krótko mówiąc. Czyli słyszą was osoby, które są w waszym otoczeniu. Ja mam to ustawione na alcie i spacji, mam to obok siebie, pod kciukiem, więc łatwe klawisze do odróżnienia, nie pomyli mi się spacja z altem, więc proponuję sobie, znaczy dowolność, kwestia preferencji, ale sterowanie to też bardzo ważna sprawa. Oczywiście sterujemy wsadem. Podstawowe zastosowanie, prawy przycisk myszy, drugie zastosowanie na F mam, bieg shiftem pod małym paluszkiem lewej dłoni, kucanie na C, podnoszenie na E, wyrzuć przedmiot na G, latarka i tutaj wiem, że na pewno to ustawienie jest też tym, które ja zmieniałem, ponieważ latarka defaultowo jest na T, T jest gdzieś tam bardzo daleko od naszego sterowania, ja mam to przypisane pod klawisz R. No i oczywiście włączenie Kamery na głowę, latarki na głowę, gogli tych szrekowych. Mam tak samo na RC, przytrzymanie R. Po ostatnim update'cie bodajże, czy dwa update'y temu, kiedy wprowadzali osobne przypisanie klawiszy dla tych urządzeń, które mam na głowie, no byłem przekonany, że to będzie po prostu dodatkowy przycisk, którym będziemy mogli to włączać i wyłączać, ale jeżeli mamy to przytrzymywać, no to nie ma to żadnego znaczenia i tak i tak to przytrzymujemy, czyli tak jak było wcześniej. No nie zmieniło się to na lepsze, bo działa to w zasadzie tak samo, nie? Także ja mam to pod tym samym przyciskiem. Jeżeli kiedyś to rozdzielą, czyli będzie można włączyć tą latarkę na głowie jednym przyciskiem, tapnięciem, no to prawdopodobnie ustawię sobie może jakiś inny, ale póki co dla mnie nie robi, to nie ma to jakiegoś problemu dla mnie. Zmień przedmiot mam na Q, też pod serdecznym, tak? Palcem. <laughs> No i dziennik. Dziennik był chyba pod J ustawiony, oczywiście bez sensu. Pod tabem mam to bliziutko, bezproblemowo. No i też znowu, to są moje ustawienia, wy możecie sobie, znajdźcie sobie waszą ulubioną konfigurację, ale wejdźcie w to, jak zaczynacie, zobaczcie sobie, co pod czym macie, szczególnie te czaty głosowe, zanim zaczniecie kręcić zadymę, że wam nie działa, że nie słychać was, bla, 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 nie? Więc miejcie to na uwadze. No i co? No i <laughs> przyszło nam to, co lubimy najbardziej, czyli rozpoznawanie mowy, czyli największy problem Phasmophobii, jaki istnieje w ogóle chyba ever. Ja go rozebrałem na czynniki pierwsze i też kiedyś miałem z tym problem. Jeszcze na starym sprzęcie na początku działało mi wszystko... Nie, mi nie działało od początku dobrze. Gra mnie nie słyszała. Gra mnie nie słyszała dlatego, że w systemie nie miałem zainstalowanego rozpoznawania mowy w języku angielskim. Nie mogłem zainstalować, nie wiem dlaczego, coś mi się zablokowało. Dopiero po formatowaniu dysku, po wgraniu systemu na nowo, zainstalowaniu Phasmo, wszystko było git. Także to było rozwiązanie dla mnie dawno, dawno temu. W tej chwili mamy troszeczkę więcej opcji, ponieważ w którymś tam update'cie dodano też tekstowe rozpoznawanie mowy, ale no tekstowe jest dosyć proste do omówienia, tak? Gdy mamy zaznaczone tekstowe, klikniemy na tablicę Ouija, klikniemy na, będziemy chcieli użyć Spirit Boxa czy Monkey Paw, wyświetlą nam się opcje tekstowe, które możemy kliknąć, wybrać, jaką akcję chcemy wywołać, więc tutaj nie ma się nad czym tak naprawdę skupiać. Myślę, że każdy to rozumie. Jeżeli macie jakieś turbo problemy z rozpoznawaniem mowy, to opcja tekstowa jest alternatywą. No ale jednak my byśmy chcieli z tymi duchami sobie pogadulić, więc tutaj mamy dwie opcje, Vosk i Windows. Czym one w ogóle się różnią? Vosk jest systemem rozpoznawania mowy, który jest zainstalowany, wbudowany w grę. Czyli gra rozpoznaje naszą mowę, a Windows jest oparty na tym, co mamy zainstalowane w systemie. No i teraz tak, każde ma swoje plusy i ma swoje minusy.
I postaram się to w miarę wyjaśnić. Przede wszystkim wosk. Wosk jest wolniejszy od Windowsa. Wosk dłużej rozpoznaje tą mowę. Wosk ma taki delay, który ma takie opóźnienie, 1-2 sekundy. Jak to działa w praktyce? Jak zadajemy pytanie, to ten wosk tak troszeczkę mieli, trawi myśli i albo odpowie, albo nie. Musimy zadać kolejny. Znowu to tak troszeczkę jest takie, jakbyśmy mieli lagi, nie? To tak trochę działa wosk. Windows z kolei jest torpedą. Zadajesz pytanie, bam, odpowiedź. Zadajesz pytanie, odpowiedź. Zadajesz pytanie, odpowiedź. Zadajesz pytanie, odpowiedź. Windows działa bardzo, bardzo szybko, wosk troszeczkę wolniej. Windows jest również dużo bardziej pobłażliwym systemem rozpoznawania, ponieważ rozpoznaje różne dziwne zwroty. Do you like pizza? Are you French? I tak dalej, i tak dalej. Wosk czegoś takiego raczej nam nie rozpozna, chyba że będziemy mocno, mocno seplenili i on rozpozna zupełnie coś innego. Windows daje takie różne możliwości, żeby się trochę pośmiać, pobawić. No ale przede wszystkim Windows, jeśli chodzi o język, zaznaczę to, jeśli chodzi o język angielski, <clears throat> rozpoznaje nas w zasadzie bez pudła, tak? I oczywiście też jest lista pytań, też sobie możecie to gdzieś tam sprawdzić, które możecie zadać. Nie wiem, jak to teraz z tym Photon Voice'em, czy on jakoś wpłynął na tą starą, starą stworzoną listę pytań i odpowiedzi, które możemy z duchem wymieniać. No ale to jest osobny temat, tym się nie zajmujmy. Co dalej z woskiem? Wosk powoduje problemy na Ouija. To jest jakiś błąd od dawien dawna. Osoby, które mają problemy z Ouiją, często korzystają z woska. Nie wiem, czym to jest spowodowane, to już jest gdzieś tam głębiej zakorzeniony problem, ale tak jest. Ja, szczerze mówiąc, grałem bardzo długo na wosku i ta Ouija czasami u mnie pomagało to, że na przykład zadałem pytanie, puściłem przycisk wypowiadania się i kliknąłem go jeszcze raz i wtedy zaskakiwało. Tak to u mnie było przez pewien czas. Ale no taki problem istnieje, więc jeżeli macie kłopoty, potestujcie, posprawdzajcie, czy może kilkukrotne kliknięcie, zadanie pytania, kilkukrotne kliknięcie, kilkukrotne, nie wiem, globalny, lokalny. Czasami trzeba pokombinować, znaleźć rozwiązanie u was, bo wosk ma problemy na różnych, że tak powiem, płaszczyznach. U jednego może być taki problem, u drugiego taki, u trzeciego jeszcze inny. Ma również wosk problemy z rozpoznawaniem akcentów, więc jeżeli jesteś, mój drogi widzu, Brytyjczykiem z konkretnym akcentem, możesz mieć problemy, jeśli chodzi o ten język. Nawet czytałem, to chyba było z rok temu, czytałem na takim forum, że na przykład Szkoci, Irlandczycy, którzy mają specyficzny akcent, Język angielski nie rozpoznaje ich w grze, także no tym bardziej nas, Polaków, my możemy mieć też z tym jakiś problem. Trzeba dobrze mówić, dosyć wyraźnie, nie spieszyć się aż tak i żeby ten mikrofon dobrze nas odbierał, nie? To jest bardzo też istotne. Co dalej? Wosk, mam tu jeszcze podpunkt, bo mam taką mini listę. Nie czyta wszystkich pytań idealnie, to też jest prawda, ale to jest też trochę powiązane z tym rozpoznawaniem akcentów, tak? No i teraz tak, Wosk rozpoznaje wszystkie języki, ale jest duże prawdopodobieństwo, że z większością będzie miał jakieś kłopoty. Także czy z polskim będzie miał kłopoty? Nie wiem, bo ja nie gram w języku polskim. Ja nie podoba mi się pytanie, gdzie jesteś, czy tam coś. Gram w grę angielską, więc chcę wypowiadać się po angielsku. Znaczy inaczej, defaultowo angielską. Zawsze lepiej to będzie działało, jeżeli będziemy, nawet jeżeli wasz angielski nie jest za dobry, spróbujcie, potestujcie. To nie jest jakaś wielka wiedza języka, tylko po prostu kilka zwrotów do nauczenia się. Warto, naprawdę warto, bo wtedy będzie wam dużo łatwiej. No i Windows. Windows, tak jak powiedziałem, szybsze działanie to na pewno, bardziej pobłażliwy jest w kontekście rozpoznawania, co już też poruszyłem, ale ma pewien kłopot. Rozpoznaje tylko i wyłącznie kilka języków. To jest angielski, hiszpański, niemiecki, francuski, chiński, japoński, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wszystkie języki są wspierane. No i Windows, chociaż jest w mojej opinii lepszym wyborem, to też ma swoje kłopoty. Przede wszystkim jest to rozpoznawanie mowy powiązane z waszym systemowym rozpoznawaniem mowy, czyli tym, które macie zainstalowane w systemie. Więc jeżeli chcecie korzystać z Windowsa, chcecie rozmawiać po angielsku, po polsku nie będzie to działało, tak, bo nie ma wsparcia, to musicie zainstalować sobie w waszym systemie operacyjnym rozpoznawanie mowy z języka angielskiego. Ja mam tam chyba zainstalowany angielski ze Stanów Zjednoczonych, jeśli się nie mylę. Wrzucę wam jakiegoś screena tutaj. I co dalej? Windows często się zacina. On tak trochę przysypia, ja bym tak to nazwał. Czyli gramy, gramy, wszystko jest ok, później na przykład nie korzystamy z czatu głosowego i nagle Windows sobie przysypia, nie? Nie ogarnia. I to jest znany bug też już od dawna, co pomaga Alt-Tab lub naciśnięcie klawisza Windows, tego takiego tam obok Alta. Obok Alta on jest? Tak, obok Alta. Naciśnięcie tego klawisza dwa razy wyjdzie wam do pulpitu i wróci od razu do gry. Resetuje jakby, pobudza tego Windowsa i on zaczyna na nowo być aktywny, lub Alt-Tab i ponowne wejście do gry, to jest tak jakby to samo. Po prostu musicie wyjść do pulpitu, wrócić, o, najprościej mówiąc. I wtedy ten Windows się budzi. No i ogólnie Tak jak mówiłem też, no, ma dużo szybszą reakcję, nie? Windows odpowiada. Windows reaguje na nasz głos dużo, dużo szybciej. Więc jeżeli mówicie w języku angielskim, radzicie sobie lub chcecie próbować, polecam serdecznie Windowsa, na pewno będziecie mieli mniej problemów. Pamiętajcie, jak gra was nie słyszy, Alt-Tab lub Windows powinno być lepiej. Ja jeszcze dzisiaj też tak sobie wszedłem, potestowałem, żeby sobie dobrze przypomnieć, sobie zrobiłem małą listę i faktycznie no, na tym wosku jest ten delay, jest. Jest pytanie, nawet na Spirit Boxie, jest ten chwila oczekiwania, a na Windowsie to jest pytanie i ach, pytanie, ach, pytanie, ach. Ouija to samo, nie? Zupełnie inaczej. Możesz zadać różne dziwne pytania, naprawdę, uwierzcie mi, różne dziwne pytania, których nie będę tutaj teraz cytował. No i to by było na tyle, także ja polecam rozpoznawanie mowy w języku angielskim i sposób rozpoznawania Windows. Każdy może sobie wybrać wosk, nie ma z tym problemu. Możecie, jeżeli macie kłopoty większe, wybrać sobie tekst. Ja uważam, że Windows jest lepszy i warto z niego korzystać. Chyba by było na tyle. Wyszedł z tego dłuższy materiał chyba niż chciałem, bo widzę, że 20 parę minut wybiło na zegarze, no ale wszystko jest dokładnie omówione. I jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, no to zapraszam do komentarzy, ale jeżeli macie jakieś turbo problemy, korzystajcie sobie z Discorda Phasmo, oficjalnego Discorda Phasmo, tam możecie złożyć zapytanie do supportu, który dokładnie Was poprowadzi przez ten proces pomocy, proces wsparcia i powie Wam, gdzie leży problem, co możecie poprawić, co możecie zainstalować. Ja jakby też nie jestem aż takim ekspertem, więc na te tematy, na przykład jak tutaj te aberracje chromatyczne, filtrowanie anizotropowe, się nie wypowiadam, bo się na tym aż tak nie znam. Oni się na tym, mam nadzieję, że się znają i ogarniają ten temat dużo lepiej. Także dziękuję bardzo, jeżeli komuś pomogłem, cieszę się bardzo. I jeszcze bardzo, bardzo zachęcam do komentarzy, łapek w górę, subów, jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje. No i co, słyszymy się w następnym odcinku. Myślę, że coś na dniach nagram, już jakiś normalny gameplay. Może sobie pokażemy ten wosk Windows w praktyce też. A tymczasem życzę Wam miłego popołudnia, wieczoru. Nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, ale trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.